Święty Mikołaju ładne zabawki
Mi przynieś.
mi przynieś.
Ale tylko tobie, czy jeszcze komuś?
A kupię
A dla Kubusia co ma przynieść?
samochoda i robota.
I co jeszcze?
I mają mu przynieść motor.
A co byś jeszcze ty chciała dostać?
Dla misia.
A jakiego ty misia byś chciała dostać? Powiedz no.
Misia Puchatka.
Puchatkę, dobrze.
I co jeszcze napiszesz?
A święty Mikołaj miał takiego renifera. Jak ten renifer miał na imię?
Eee,
Ru...
Michał.
Rudolf. Był taki?
Rudolf.
Czerwononosy?
Aha.
No to napisz.
Rudolf miał czerwone no.
I Mikołaj ma przyjechać z Rudolfem, tak?
No to napisz, kochany Mikołajku, przyjedź.
To nic, tam nic nie spadło.
To nic, to się nic nie stało.
To teraz napisz, żeby na pewno do ciebie przyjechał Mikołaj z Rudolfem.
Na pewno przyjedzie z Rudolfem Mikołaj.
No i teraz się podpisz, Ania.
A nie.
Ślicznie.